Jak tam, Marluś? Jedziemy kopać? Tak. Jedziemy kopać, tak. Pojedziemy kopać, tak. No tak. Jedziemy kopać, tak. No tak. Tak się cieszysz, tak? Tak. Słuchajcie, no i dzisiaj na łące, gdzie byłem z Marleyem. Maluś? <laughs> Maluś jest dzisiaj ze mną. Będę dzisiaj sobie chodził na takiej łące. Będę chodził z Rutusem i z Legendem. Zobaczymy, co tu jeszcze wyjdzie. Fajna, srebrna moneta wyszła tutaj mi na tej łące. Pokażę Wam w załączniku. Sobie zobaczycie. Także lecimy do pierwszego dołeczka. Trzymajcie się. Sygnał 106. Tylko się poprawił po wykopaniu. No, na wierzchu od tej strony. Wyleciało. Wyleciało, wyleciało, wyleciało. Ale co wyleciało? Jest to? Tak, to jest to. Były druty. I jest pierwszy. Niestety na tej łące wychodziło dużo pierścieni wiodących, więc mamy pierwszy kawałek pierścienia wiodącego. Niestety tak będzie tutaj troszeczkę, ale wykopiemy, to będzie coś ciekawszego później pewnie. Nie poddajemy się. Muszę uwiecznić, ponieważ nic nie wychodzi, a wyszedł guzik gaciowy. <laughs> To go nagram. Jest guzik gaciowy, mój pierwszy okrągły element. Z ziemi bił bardzo brzydko. Kopiemy i jest guzik. Ok. Marluś też już coś znalazł, ale chyba kawałek trawy. Tak? No, musiałem cię ściągać z drugiego pola, tak? Fajnie było, tak? <laughs> Tak. <laughs> No tak, psina. Wybiegasz się dzisiaj, tak? Wybiegasz się. Lecimy dalej. Tu jesteś. Coś było na wierzchu, chyba od strony darni. No nie, tak do końca nie na wierzchu. Patrzcie. Okrąglas jakiś. O, patrzcie, guzior. Jest guzior stary. To go chociaż pokażę. Guziora starego. O, ze szlaczkiem. Ale czasy świetności się jego skończyły. Jest zjedzony. <laughs> Coś takiego. 72 sygnał. Kurde, dawno takiego ładnego nie było. Być może polmos. Być może jakieś sreberko. Fajnie by było trafić coś fajnego. Zobaczymy. Cóż to będzie. Ło, trochę powyginam kamerę. Odpalamy. Lecimy.
Ło kurde, jaki kawał. Kawał ołowiu. Kawałek ołowiu, ale cóż to było? Kawałek ołowiu chrupniętego, albo to nie jest ołów, tylko to będzie. Kawał ołowiu, ołowiany jakiś coś. Nie wiem, cóż to mogło być. Dwa kółeczka obok siebie. <laughs> Ciekawostka. Idziemy dalej. 19 sygnał. Pewnie jakaś blaszka będzie nieciekawa przy tym ID 19 to szału nie ma. Ale trzeba sprawdzić wszystko po kolei. Hehe. Szału nie ma. Szał jest. <laughs> A to zaskoczenie. Słuchajcie, okrągłe coś. Dajcie chwilę. Niestety jest to okrągłe, ale trudno ocenić, czy to jest moneta, czy cokolwiek. Ceberko raczej nie. Za nisko biło. Może być część guzika. <laughs> Lecimy dalej. No, krągłość to krągłość. Trzeba było kopnąć. Bierzemy. Mniom, mniom, mniom. <laughs> Dobra. Te larwy często są. Nie wiem, czy to kiedyś coś tam czytałem o tych larwach, to chyba jakieś były szerszeni czy czegoś tam, nie wiem. Siedzi tego full w ziemi tam i wkurza tylko. Yeah! Kolejna krągłość. Tym razem jest to cesarstwo. Prusy tu są. Dwa fenolki w potężnej patynie, ale jest dwójeczka. Nie wiem, zaczyna sypać monetami. Być może, nie wiem, druga część łąki. Być może tu jest więcej monet. Być może zmiana wykrywki wpłynęła na to, że coś lepiej wychodzi. Zobaczymy. Sygnał 36. Ładnie na monetkę.
Jest. Jest coś okrągłego. <coughs> Chwileczkę. Dajcie chwilę. No to ciekawostka. No nie jest dzisiaj łaskawa ta gleba. W większości monety zjedzone. Nie mam pojęcia, co to było. Nie jest to srebro, pewnie jakaś... Może kawałek guzika, może to była moneta podjedzona dość mocno. Niestety stan agonalny. No jest krągłość, ale no <laughs> nie ma szczęścia dzisiaj. Lecimy dalej. Bardzo, bardzo głęboko. <laughs> Jeszcze nie wiem, co to jest, ale jeśli jest to srebro, bo PRL to raczej nie. Ale wygląda mi to na srebro, bo się świeci, jest cienkie. O. <coughs> Sorry, sorry, czekajcie chwilę. Ja. Jak ja dawno nie trafiłem 12 części talara. Patrzcie to. Piękne. Ja pierdzielę. Czekajcie, wyczyszczę. Piękności, słuchajcie. Piękny stan. Mennica C. 12 część talara. Z konkretnej głębokości. Nie wiem, czy to ustawienia Rutusa, czy większe opanowanie Legenda, ale Legend zrobił tutaj niesamowitą robotę w tym krótkim czasie. Od razu wyszło mi parę monet. Widzieliście zresztą, co prawda zajazdy, bo zajazdy. No ale jak się trafia sreberko, to to jest mega, także jestem, kurde, mega zadowolony. <laughs> Jest dzień zrobiony, kurde, także yes. <laughs> Zobaczcie to niebo, kurczę. Niebo też się cieszy. Wyszło słoneczko, jest pięknie, kurczę. Jest rewelacja. Także mega. <laughs> Oczywiście powiem Wam szczerze, że przestałem nagrywać przy monecie, bo mówię, tyle wychodziło różnych śmieci, że nie będę Wam pokazywał tego za każdym razem jakiegoś kopania, gdzie wychodzi jakiś śmieć i mówię, przy tej <laughs> sreberku mówię, nie nagrywam, bo pewnie znowu jakiś ten sygnał nie był ciekawy. I to po prostu później, no tu akurat mamy zawiasek, no ale to duże, akurat duży metal, duże żelazo. I mówię, nie będę pokazywał, bo kurczę, za każdym razem pokazywać jakiś pierścień wiodący, czy jakiś śmieć, to jest totalnie bez sensu. No i przestałem nagrywać, mówię, znowu jakiś mam sygnał taki średni, a nie nagrywam. No i właśnie nagrywam i akurat strzał, nie? <laughs> I to jest właśnie w tym całym poszukiwaniu jest to, Sygnał zaraz obok 26. No i widzicie, kurczę, no i teraz trzeba kopać na żywo. A jakbym tak wszystkie na żywo kopał na żywo, kopiąc 2 godziny, sygnał by był, naprawdę by był tasiemiec. Tym bardziej w poszukiwaniu. No i właśnie jeszcze niedokopane. Gdzieś tam sygnał jest. O, jest dobrze. Ale co to jest? No, to co właśnie z tej łąki wychodzi ciągle, to pierścienie wiodące. No, to wychodzą pierścienie wiodące. To świadczy, że łąka nie jest przejedzona. Nie przeszedł nikt tej łąki. No ale to trzeba kopać, to jest czysta miedź. Więc kurczę, kopiemy. No i patrzcie to. Jak tu tego sygnału nie wykopać? Piękne 35. I będzie to pewnie znowu kolejny. Już idę w stronę samochodu. No dobra, kończymy takim oto akcentem. Jej nie chrupnąłem. Była taka chrupnięta. Jest to moneta. O kurde, jest grubo. Jest grubo. No ale biedna jest, kurczę. Była bombnięta wcześniej, czekajcie. Zaraz się włączę, bo jest ciekawie. No i właśnie wam pokazałem monetę, prawdopodobnie srebro. Nie mam pojęcia, co to jest za moneta. Jest trafiona bardzo niefortunnie, z jakimś narzędziem. Jest spatynowana cała. Pewnie będziecie widzieli już opis, ale no kurczę, nie jestem w stanie tu w tej chwili na łące w żaden sposób tutaj. Prawdopodobnie jakiś grosus, ale tak, coś tu się przebija. Grosus, ale no jest grubo. Zbliżymy sobie bardziej. Tak, grosus. Ale który grosus, co? Ale już kojarzę, ja trafiłem już coś takiego. Dobra, będziemy to identyfikować w domu. Na pewno Wam tutaj coś pokażę. Szkoda, że niestety taki strzał, kurczę, ładnie, ładnie, nieładnie trafiony. Brzydko, jak widzicie. Ale jest, kurczę, monetka. Nie wiem, czy to srebro, czy nie. Być może nie. Bo z tej łąki już mówię, zajazdy wychodzą ewentualnie. Jak są, nie są srebrem, ale chyba nie, to nie jest sreberko raczej. Dobra, jest dobrze. No i tym akcentem kończymy. Zaraz lecimy do podsumowania, pokażę Wam, co tam wyszło jeszcze z innych rzeczy, których nie pokazywałem. Także do podsumowania Wam pokażę, co tam było. Słuchajcie, i szybkie podsumowanie. Ilość śmieci, wiadomo, klucze.